Ale beka! Teraz was zaskoczę, co znaleźliśmy za rogiem? Tak, świątynię! Jeśli chcecie zrobić szybkie zakupy po taniości w Tajlandii, szukajcie sklepów siedem eleven. Tutaj za taką siatkę różnych kremów, Red Bulla, różnych cukierasów zapłaciliśmy jedenaście złotych, więc chyba warto. Nie żebym był za zagranicznymi sklepami w Tajlandii, ale to się akurat opłaca. Stanęliśmy na chwilę, żeby nagrać parę słów do kamery i zorientowaliśmy się, co jest nad nami. Bam! Całe wielkie kiście mango. Najlepsze jest to, że one są sztuczne. Szybki postój na kokosika. Sodika. Ale ostro ma maczetę. Jest i nawet tajskie karaoke. Co to w ogóle jest?
คนเดิมจากรักไม่เป็นจะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหนไหน
Sawasdee krap. Znaleźliśmy już miejscóweczkę do spania, a opisałbym ten pokój no słowami: jest gdzie spać i jest gdzie się umyć. Teraz coś przekąszamy właśnie w jakiejś knajpce napotkanej. Jeśli chodzi o ceny w Chiang Mai, e, są troszkę tańsze niż e, w Phukecie. Wszystko zależy od tego, co jecie, ale dania, które myśmy jedli na wyspie, e, są troszkę tańsze. E, skuter można wynająć za dwieście batów za dzień, czyli to jest nieco mniej, zależnie od kursu, nieco mniej niż dwadzieścia złotych za dzień. Jeśli chodzi o miejsce do spania, my za pokój dwuosobowy płacimy trzydzieści pięć złotych za noc. To już jest cena za cały pokój. Można oczywiście płacić więcej, można jeszcze troszkę mniej. Jeśli ktoś lubi całkowicie oszczędzać, może spać w hostelu, to już w ogóle cena wynosi jakieś sto dziewięćdziesiąt batów za łóżko. Także dla każdego coś miłego. Spodziewamy się, że spędzimy tutaj jakieś dwa trzy dni. Chcemy zobaczyć targi. Jest tu dużo świątyń buddyjskich, jest też targ nocny. Kopnął krab. Właśnie dostałem jakąś fajną zupę.
Następna pozycja w menu. Mega dobra. Pikantna sałatka z krewetkami. A to nie wiem, co to jest, jakieś mięsko. I makaronem chyba sojowym oraz warzywka. Całkiem pikantne, odświeżające, mega dobre. Ale jedno co jest pewne, każdy kto podróżuje gdzieś po Tajlandii w tej chwili albo zamierza podróżować, powinien z pewnością e, puścić się wodzom emocji i zaszyć się gdzieś w małych uliczkach Chiang Mai w poszukiwaniu perfekcyjnej kawy i najlepszego pad thai, jaki jadł. Rzucił mi się w oczy jeden problem, e, mianowicie na Koh Yao, jeżeli chcieliście wyrzucić jakikolwiek śmieć, wystarczyło podejść do kogokolwiek, kto siedział albo kto miał kawałek domu, jakiejś restauracji i zapytać się, czy mogę u ciebie wyrzucić śmiecia. I nigdy nie było problemu, zawsze było oczywiście, proszę bardzo, i dzięki temu wyspa była bardzo czysta. E, tutaj już na kontynencie tak nie ma. Chcieliśmy sobie cokolwiek wyrzucić, to jest naprawdę problem. Trafiliśmy na ten Sunday Market, na którym mają być właśnie rzeczy tworzone ręcznie i ja tu nie mogę być, po prostu chcę wszystko kupić, naprawdę. Spójrzcie tylko na to. Będąc w Tajlandii chyba grzechem jest nie umieć się targować. A przed przyjazdem tutaj należy się nauczyć koniecznie paru zwrotów, a przede wszystkim liczyć po tajsku, co nie jest trudne tak naprawdę wbrew pozorom. A, ale chyba najważniejszym wyrażeniem to jest lot hai dai mai, czyli czy mógłbyś obniżyć mi cenę? I tutaj jak hasło to podasz, to generalnie każdy obniża cenę, chociaż trochę, ale i tak zawsze warto zaczynać negocjacje od połowy tego, co jest na metce, chociaż tu nie ma metek, a połowy albo nawet dwa razy niższej ceny, także ostro się targujcie. Lokalni na naszej wyspie, na Koh Yao Yai, wprost mówią, że my mamy inne ceny jako zagraniczni ludzie, a miejscowi mają inne ceny. Chociażby na przykładzie fryzjera, gdzie myśmy zapłacili dwieście batów, a oni strzygą się tak samo za siedemdziesiąt. I znowu wkraczamy w świat magii.
Babeczka robi wszystkie, li- y, wszystkie rzeczy ręcznie robione z liści palmy. Ci panowie są chyba niewidomi, ale fajnie grają. W takich miejscach jak Night Market, e, które są tak wielkie, wystarczy wejść w jakąś nie, mało nieznaną uliczkę i nagle się okazuje, że trafiamy w jakieś magiczne, tajne miejsce, gdzie można e, kupić różnego rodzaju dziwne rzeczy. Możemy właśnie znaleźć na przykład smoothie z duriana, jakieś dziwne herbaty, albo po prostu kawałek wieprzka dobrze wysmażonego, leżącego tuż obok krewetek. No i chwila nieuwagi, zgubiłem Jaćkę, akurat przy Buddzie. Teraz chyba najlepszym wyjściem jest czekać tam, gdzie się ostatnio widzieliśmy. Przynajmniej ja tak myślę. Zobaczymy, czy Jagoda też na to wpadnie. Poczekamy. Jest i nasza zguba.
Nie. Powiedziałeś, że masz mnie na oku, więc nie sprawdzam już, tak?
No tak, ale robiłem zdjęcia, stanąłem i sobie robiłem, a ty sobie poszedł. Więc czekałem w miejscu, w którym... Grunt, że metoda zadziałała, także szybka rada dla tych, co się gubią. Bądźcie tam, gdzie się ostatni raz widzieliście. Tam jest kolejny poboczny rynek, ale już nie mamy siły tam wejść. Po prostu idziemy do przodu. Ten targ nocny jest tak wielki, że znowu zgubiłem Jagodę. Jednak weszliśmy.
Moje nogi już są w tyłku. Mamo. Moje nogi idą tak. O, na tym małym tarczku znaleźliśmy sok z mangostana i z marakui. Wow. Ktoś mówił kiedyś, że mangostan śmierdzi jak Dorian, ale nic z tych rzeczy. Kto nie próbował, ten trąba.
Mangosta śmierdzi jak Dorian, a Dorian nie śmierdzi.
<laughs> Tak. To coś jest dobre. Próbujcie, ja już nie mogę, ale... Kaktusy! Dobra, słuchajcie, nawet jak jesteście tak mega zmęczeni jak my, to musicie wejść w każdy zakątek takiego targu, bo naprawdę warto. Słuchajcie, wszędzie wokół tego e, targu są zlokalizowane liczne ilości krzesła z masażystkami, które masują stopy ludziom. E, cena za pół godziny masażu widziałem naj, najtańsza osiemdziesiąt batów, czyli jakieś siedem pięćdziesiąt po dzisiejszym kursie. Za pół godziny masażu stóp to jest mega dużo. Nie dziwię się, że tu tyle ludzi korzysta z tych usług. Zobaczcie.
Jest mega mało właśnie.
Yy, mega mało oczywiście. Powiedziałem mega dużo, mega mało. Jej, kolejni. I też niewidomi. Nie wiem, gdzie idę. I mam już dosyć. Kiedy dochodzimy do miejsca, gdzie wydaje się, że to już koniec, zaczyna się znowu tłum i znowu targ. Generalnie w dzień tu przebiega ulica. Mamy światła i główne skrzyżowanie, które w tym momencie jest raczej jednym wielkim targiem. O! Dragon Ball. Patrzcie.
Ale beka! To było kozackie. Ręcznie robione książki dla dzieci. W końcu po wielkich trudach i znojach znaleźliśmy koniec targu. O. Teraz jeszcze tylko znaleźć drogę do domu w tym labiryncie uliczek. I tak oto dzisiejszy dzień dobiega końca. Pierwszy pełen dzień w Chiang Mai. Chyba uważam za udany. Oczywiście nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy się oparli pokusie kupienia jakichś pamiątek, także jak zwykle chyba tego znowu przywieziemy sporo do Polski. A tymczasem jutro też jest dzień. I oby Chiang Mai dalej nas zauroczało. Zauraczało? Czy zauroczało? Zostańcie z nami. Już niedługo kolejny odcinek. Prosto z Chiang Mai.